Dzień dobry, witam Was serdecznie. Na przestrzeni ostatnich kilku lat, czyli od momentu, kiedy zacząłem się interesować tematyką zdrowia, udało mi się poznać mnóstwo ciekawych osób. Wiele z nich miało różne naprawdę zainteresowania, swoje specjalizacje, natomiast wiedza każdej osoby sprawiła, że ja poprawiłem swoją wiedzę, dzięki czemu mogę pracować czy funkcjonować dużo lepiej, efektywniej, zarówno jeżeli chodzi o moje ciało, jak i umysł. Jedną z takich osób jest Amelia Pietryka, specjalista od medycyny funkcjonalnej, która zgodziła się dla Was przygotować jeden odcinek poświęcony chorobom autoimmunologicznym, tym, co je wywołuje, zatruciu organizmu i tym, w jaki sposób organizm możemy oczyścić. Także oddaję Amelii głos. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, jeżeli spodoba Wam się sposób, w jaki Amelia to przedstawia, jej wiedza, podzielcie się Waszymi spostrzeżeniami w komentarzach. Jeżeli macie jakieś inne pytania, wrzućcie je w komentarzach. Jeżeli Amelia znajdzie czas, to być może uda mi się namówić ją, żeby nagrała więcej tych odcinków. Także w tym momencie wszystko w Waszych rękach, a ja w tym momencie oddaję Amelii głos. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Amelia Pietryka. Ja jestem specjalistką medycyny funkcjonalnej, czyli takiej medycyny, która skupia się na tym, aby utrzymać ludzi w zdrowiu. To jest taka prawdziwa prewencja i medycyna funkcjonalna jest dedykowana temu, żebyśmy byli zdrowi jak najdłużej i żeby znaleźć prawdziwe przyczyny chorób i prawdziwe przyczyny, takie root cause, które wywołuje różne dysfunkcje i choroby. Niestety mamy do czynienia z chorobami i dzisiaj będę o nich mówić. Będę mówiła na temat chorób autoimmunologicznych. I jestem przekonana, że Państwo macie w swoim otoczeniu, wśród swoich przyjaciół, rodziny lub bliskich osoby, które cierpią na choroby autoimmunologiczne. Choroby autoimmunologiczne niestety to są takie choroby, które ciężko jest powiedzieć, co tak naprawdę je wywołuje. To są takie trochę tajemnicze choroby. One są jak puzzle i wiele elementów musi się dobrze dopasować, żeby przeprowadzić właściwą terapię tej choroby. A jakie to są choroby? To są na pewno znane Państwu Hashimoto, celiakia, łuszczyca, cukrzyca typu pierwszego, reumatoidalne zapalenie stawów, endometrioza także, stwardnienie rozsiane, wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Tych chorób jest bardzo dużo. Mamy ich ponad 100 rodzajów i co istotne, ta liczba chorób autoimmunologicznych bardzo w ostatnim czasie wzrasta.
Niestety medycyna akademicka nadal nie znalazła odpowiedzi, co tak naprawdę wywołuje te choroby, jaka jest ich prawdziwa przyczyna. Wciąż zajmują się leczeniem objawowym, a nie przyczynowym. I co najgorsze dla pacjenta, to to, że idąc do lekarza, uzyskuje diagnozę, że cierpi na chorobę autoimmunologiczną. Dowiaduje się, że w jego organizmie dzieją się takie rzeczy, że tworzy organizm przeciwciała skierowane przeciwko własnym tkankom, przeciwko własnym organom. I chorób autoimmunologicznych, tak jak wspomniałam, jest sporo i one atakują prawie każdy organ w naszym ciele. Tarczyca, stawy, układ nerwowy, macica, jelita. Każda choroba, skóra, każda choroba charakteryzuje się innym jakby miejscem, w którym dokonywany jest ten atak własnego organizmu, własnych komórek odpornościowych na komórki ludzkiego organizmu. Pacjent dowiaduje się u lekarza właśnie tej rzeczy, że to jest autoagresja, organizm niszczy sam siebie i że główną winę za to ponoszą geny, że jest podłoże genetyczne. To są oczywiście półprawdy, nie do końca można powiedzieć, że to jest zupełnie nieprawda, bo oczywiście tak się dzieje, geny mają pewne znaczenie, o czym będę mówiła w dalszej części, ale też to, że dochodzi do ataku układu immunologicznego na własne tkanki, też jest prawdą. Natomiast co to powoduje? Dlaczego tak się dzieje? Odnośnie podłoża genetycznego, to jest to półprawda, dlatego że w ostatnich 50 latach liczba chorób autoimmunologicznych potroiła się. A tak szybki wzrost ilości tych chorób przeczy podłożu genetycznemu. Dlatego, że nasz genom tak szybko nie ewoluuje. Ewolucja to jest bardzo powolny proces, więc w ciągu 50 lat nie mogły się zmienić aż tak nasze geny, że mamy bardzo duży wysyp tych chorób autoimmunologicznych. Medycyna klasyfikuje choroby autoimmunologiczne jako choroby genetyczne, a genetyka tak naprawdę odpowiada w 20% za nasze zdrowie. 20% to jest genetyka, pozostałe 80% to jest nasz styl życia oraz otoczenie, nasze środowisko, w jakim żyjemy. A do tych 20% Genów, które determinują nasze zdrowie, możemy dołożyć jeszcze czynniki epigenetyczne. Epigenetyka to są takie czynniki w naszym właśnie stylu życia, w naszym środowisku, w naszym otoczeniu, w naszym zachowaniu, że my możemy wpływać na ekspresję genów. Wpływać na ekspresję genów oznacza, że my poprzez pewne interwencje możemy geny włączać, aktywować je, wpływać na ich ekspresję albo je wyłączać, czyli wyciszać. Nawet jeżeli mamy pewne niekorzystne czynniki genetyczne zapisane w naszym DNA, w naszych genach, to poprzez prawidłowy, właściwy, higieniczny tryb życia oraz życie w... Możemy się starać, bo nie do końca mamy na to wpływ, ale pewne rzeczy możemy zrobić. Żyć w środowisku, które nas nie niszczy, możemy na tą ekspresję genów wpływać, więc mamy 20%, do tego jeszcze możemy dodać jeszcze te czynniki epigenetyczne i tak naprawdę zostaje nam kilka procent determinowanych przez geny, a resztę mamy po prostu w swoich rękach. To, na co możemy wpływać, daje nam pewne narzędzia, żebyśmy po prostu kreowali swoje zdrowie. Natomiast jeśli chodzi o przyczyny chorób autoimmunologicznych, to skoro genetyka nie jest za to odpowiedzialna, bo tak jak już wyjaśniłam, zbyt szybki przyrost jak na zmianę naszego DNA na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat, do tego jeszcze genetyka stanowi tak naprawdę niewielki procent, to coś musi być w naszym środowisku, w naszym otoczeniu, że tak nagły wysyp tych chorób autoimmunologicznych się pojawił. Z czym w takim razie stykamy się na co dzień, że nasz układ immunologiczny nie działa prawidłowo, nie działa tak jak powinien. Warto zwrócić uwagę na to, że choroby autoimmunologiczne występują głównie w obszarach wysoko rozwiniętych, wysoko zurbanizowanych, tam gdzie są rozwinięte tereny, jest bardzo uprzemysłowione, mamy zachodnią dietę, zachodni styl życia. Tam właśnie występują najczęściej choroby autoimmunologiczne. I to już jest taki powód, taka informacja, nad którą warto się pochylić i się zastanowić. I tutaj chcę Państwu opowiedzieć o takiej koncepcji, którą posługujemy się w medycynie funkcjonalnej, to jest toxic load. Toxic load można określić jako taki słoik. Każdy ma swoją indywidualną wielkość tego słoika, gdzie może kumulować pewne toksyny, pewne niekorzystne czynniki ze środowiska, pestycydy, chemię, przetworzone jedzenie, zanieczyszczenia. Może to w sobie kumulować i ma zdolność do oczyszczania się z tych toksyn. Każdy może mieć ten toxic load, ten słoik trochę inny. I jeżeli z tego słoika zaczyna się przelewać, jeżeli my poziom tego toxic load przekroczymy, to zaczynają występować choroby i dysfunkcje. Już tego jest za dużo. Przelewa się, pojawiają się pewne objawy. I właśnie to, że my mamy cały czas nadmiar tych toksyn, nadmiar tych sztucznych rzeczy, przetworzonego jedzenia, chemii, zanieczyszczonego powietrza, spalin, zanieczyszczonej wody, wirusów, grzybów, pleśni, tak dużo tego jest zgromadzone w naszych organizmach, że zaczynają się pojawiać problemy. Czy to brzmi niedorzecznie? Być może część z Państwa tak pomyślała, no bo przecież wszyscy żyjemy w takim środowisku, a nie wszyscy chorują. Oczywiście za chwilę też to wyjaśnię. Toksyny w naszym organizmie kumulują się i z każdym pokoleniem tych toksyn mamy coraz więcej, bo to, że na przykład 40 lat temu jakiś chemiczny składnik był dozwolony, stosowano go przez chwilę, później się okazało, że jest on, że powoduje raka albo jakieś inne choroby wywołuje i wycofano go z użycia, to nie znaczy, że jego w naszym środowisku nie ma. On może być w wodzie, on może być w glebie, z tej gleby wyrastają rośliny, one mają pewne dysfunkcje, my je spożywamy, dodajemy do tego jeszcze albo glifosat, albo pestycydy, albo herbicydy i różne inne nawozy i niestety to wszystko w naszych organizmach zostaje. Dla mnie szokującym było to, jak Environmental Working Group, czyli taka grupa działająca na rzecz środowiska, opublikowała badania, w których udowodniono, że noworodki, które rodzą się aktualnie, mają w swojej krwi ponad 287 toksyn, których nie powinno tam być. Tam znajdowała się rtęć, kadm, ołów, pestycydy, herbicydy, glifosat, rzeczy, których nie powinno tam być. I jeżeli maluszek już na starcie ma kontakt z takimi toksynami, którego jego układ immunologiczny nie zna, rodzi się już z pewnym takim obciążeniem, to toxic load, ono już ma pewne przeładowanie, pewne obciążenie. I jeszcze wchodząc w środowisko, które również jest przeładowane, niestety może okazać się, że będzie to zbyt dużo i pewna choroba, w tym być może choroba autoimmunologiczna, zacznie się manifestować i wystąpi.
Obciążenie toksynami to jest jedna strona medalu i możemy to, tak jak mówiłam, kumulować w tym naszym słoiku. Natomiast jest jeszcze druga strona medalu i to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego nie wszyscy zachorują. Dlatego, że oprócz tego, że mamy pewien poziom, w których możemy tolerancji tych toksyn, to mamy także swoją indywidualną zdolność do ich eliminacji, do oczyszczania się, do detoksykacji, do usuwania tych toksyn. I tutaj właśnie geny mają pewne znaczenie. W chorobach autoimmunologicznych bardzo ważna jest właśnie umiejętność tej detoksykacji. I są pewne geny, tak zwane geny metylacji, geny MTHFR, których mutacje są skorelowane z występowaniem chorób autoimmunologicznych. I ma to sens, dlatego że mamy przeładowanie toksynami, mamy upośledzoną zdolność do detoksykacji, bo osoby, które mają mutacje w tych genach, nie potrafią się dobrze detoksykować, nie potrafią się dobrze oczyszczać, mają te ścieżki zaburzone. I wykazano, że wiele osób, które cierpi na chorobę autoimmunologiczną, ma mutacje w tych genach. Dlatego bardzo namawiam Państwa, tych, którzy mają chorobę autoimmunologiczną, gdzie okazało się, że ta choroba się manifestuje, to warto jest zwrócić uwagę na swój styl życia. Odstawić alkohol, odstawić przetworzone jedzenie, odstawić papierosy, odstawić chemię, ozonować żywność, kupować żywność ekologiczną, filtrować wodę. Po prostu trzeba dbać o to, żeby tych toksyn w naszym organizmie było jak najmniej. I człowiek, który malutki, noworodek, rodzi się obciążony już tak dużą ilością toksyn w krwi pępowinowej, co wykazało EWG, o którym wspominałam wcześniej, do tego może mieć jeszcze uszkodzone geny metylacji MTHFR, które nie pozwalają mu dobrze się oczyszczać, to mamy już dosyć sporo takich czynników, które determinują, które mogą wywoływać powstanie choroby autoimmunologicznej. Jeszcze dla przykładu Państwu powiem o tym, że jedno z badań, które było kliniczne, które było prowadzone na osobach cierpiących na stwardnienie rozsiane, wykazało, że jest bardzo duża korelacja pomiędzy uszkodzeniem w genach MTHFR a wystąpieniem tej choroby. I jeszcze ważna informacja, geny MTHFR, mutacje w genach MTHFR można zbadać. Jest dostępne takie badanie, można to wykonać w laboratorium albo w formie testów wysyłkowych. Można otrzymać do domu test, który wykonuje się samodzielnie w domu, pobiera się wymaz takim sterylnym patyczkiem z policzka Odsyła się i w przeciągu kilkunastu dni, myślę, że około 14, można otrzymać wynik. Jest to częsta mutacja w populacji polskiej. Laboratoria stacjonarne również wykonują takie badania. Nie będę żadnego tutaj wymieniać z nazwy, żeby nie faworyzować. Natomiast jeśli Państwo wpiszecie sobie w wyszukiwarkę badanie mutacji genu MTHFR lub po prostu mutację MTHFR badanie, na pewno dostaniecie kilka propozycji miejsc, w których takie badanie można wykonać. Takie badanie kosztuje kilkaset złotych, między 500 a 700. Także nie jest to jakoś zabójczo drogie badanie, natomiast wiele może powiedzieć o kierunkach terapii. I dlaczego warto to wiedzieć? Warto to wiedzieć, dlatego że osoby z mutacjami w tych genach powinny prowadzić inny styl życia. Powinny naprawdę uważać na to, z czym się stykają. Na przykład dla kobiet, które mają uszkodzone ścieżki detoksykacji, mają mutacje w tych genach MTHFR, samo stosowanie tabletek antykoncepcyjnych będzie dla nich szkodliwe. Dlatego, że tabletki antykoncepcyjne hamują formowanie grup metylowych, a grupy metylowe są bardzo ważne właśnie do prawidłowego funkcjonowania, one wpływają na ekspresję genów i one wpływają także na detoksykację. Szkodliwe będzie przetworzone jedzenie, szkodliwe będą konserwanty, szkodliwe będą dodatki do żywności. Także na to wszystko trzeba zwrócić uwagę, filtrować wodę, tak jak już wcześniej powiedziałam, unikać leków, także niesteroidowych leków przeciwzapalnych, dlatego że ibuprom, aspiryna i tego rodzaju leki na przykład silnie wpływają, negatywnie wpływają na nabłonek jelitowy, a jelita mają także bardzo duże znaczenie w kontekście chorób autoimmunologicznych, o czym również za chwilę będę mówić. Teraz przejdę do tego, że nasze organizmy nie są stworzone do tego, żeby atakować samych siebie. Nasze organizmy dążą do samouzdrowienia, a nie do samodestrukcji. Więc skoro w naszych organizmach występuje taka sytuacja, że organizm atakuje własne tkanki, to on może to robić dlatego, że w tych tkankach, w tych komórkach kryje się coś, czego on się chce pozbyć. I niestety wygląda to tak, jakby to był atak na swoją własną komórkę. Układ immunologiczny, który próbuje pozbyć się wroga, może atakować komórkę. I już dawno temu choroby autoimmunologiczne zostały powiązane z infekcjami. Zostały powiązane z infekcjami wirusowymi i bakteryjnymi. I często właśnie takie choroby rozwijają się na podłożu infekcji bakteryjnej albo wirusowej. Do tych najczęstszych wirusów, które wywołują choroby autoimmunologiczne, to jest wirus Epstein-Barr, to jest wirus Coxsackie, to jest wirus półpaśca Varicella zoster z bakteryjnych, często Borrelia, Mycoplasma pneumoniae, Chlamydia pneumoniae, Yersinia, ale także duże znaczenie w rozwoju chorób autoimmunologicznych ma mykoplazma, infekcja mykoplazmą. Mykoplazma to jest bardzo mała taka cząsteczka, mniejsza od bakterii, która nie posiada błony komórkowej, nie działają na nią antybiotyki. Natomiast też wykazano w stwardnieniu rozsianym, że infekcja mykoplazmą często jest obecna i mykoplazma ma taką zdolność do pochłaniania tłuszczu z osłonek mielinowych i uszkadzania układu nerwowego. A to właśnie układ nerwowy jest tym organem, który w stwardnieniu rozsianym jest zaatakowany. I bardzo często także organizm osób, które cierpią na chorobę autoimmunologiczną, nie ma wystarczających zasobów, nie ma wystarczających takich środków, żeby walczyć z tymi infekcjami, żeby pozbyć się tych wirusów, bakterii, mykoplazmy, grzybów i pleśni. A deficyty, które najczęściej występują u osób z chorobami autoimmunologicznymi, to są braki jodu, to są braki witaminy C, witamin z grupy B oraz minerałów. To są takie kofaktory, które są potrzebne do przeprowadzenia pewnych reakcji, także obronnych i do prawidłowego funkcjonowania układu immunologicznego. Także niedobory cynku i selenu również są bardzo popularne i ja Państwu tutaj nie radzę, żeby brać suplementy na własną rękę. Warto jest wykonać badania, oznaczyć poziom pewnych składników, które mamy w organizmie. Jeśli są niedobory, to warto zacząć suplementację pod okiem doświadczonego specjalisty, bo też nadmiar nie znaczy, że będzie dobrze. Jeżeli będziemy mieć za dużo cynku, za dużo selenu, to też nasz organizm nie będzie funkcjonował prawidłowo. Te poziomy muszą być w pewnych zakresach, w zakresach funkcjonalnych, czyli takich, które pozwalają organizmowi optymalnie funkcjonować. Kolejnym elementem, który jest bardzo ważny w rozwoju chorób autoimmunologicznych, oczywiście nie chcemy, żeby on istniał, tylko żeby było wręcz przeciwnie, to są jelita, to są przeciekające jelita, tak zwane leaky gut. I jeżeli pacjent ma przesiąkliwe jelito, czyli nieszczelne, przez które przesiąkają niechciane substancje do układu krwionośnego, to ten układ immunologiczny jest aktywowany. Jelita, stan jelit, zdrowie jelit jest niezmiernie ważne w terapii chorób autoimmunologicznych i powinniśmy od tego zacząć, dlatego że 80% naszej odporności, naszego zdrowia kryje się właśnie w jelitach. W jelitach jest skumulowana bardzo duża część układu immunologicznego, bo tak naprawdę jelita to jest nasz kontakt ze światem, skóra to jest kontakt ze światem zewnętrznym, a jelita to jest kontakt naszego pożywienia, czyli to, co my wprowadziliśmy do organizmu, z naszym krwioobiegiem, dlatego że to właśnie przez nabłonek jelitowy substancje, które my mamy wchłonąć, przyswoić, dać do swojego krwiobiegu, który rozniesie po całym organizmie, do każdej komórki naszego ciała, właśnie zachodzi w jelicie. To w jelicie zostają zaabsorbowane składniki odżywcze i jeżeli, tak jak widzicie Państwo na zdjęciu, jest po te jaśniejsze takie komórki, to jest prawidłowy nabłonek jelitowy oraz te ciemniejsze komórki to jest nieprawidłowy nabłonek komórkowy rozszczelniony, dlatego że pomiędzy komórkami nabłonka jelitowego powinno być ścisłe połączenie, tak zwane tight junction. Jeżeli ono jest nieprawidłowe, to pomiędzy komórkami nabłonka przesiąkają, przedostają się do krwioobiegu bakterie, wirusy, niestrawione kompleksy białkowe. To są obce substancje dla naszego organizmu i układ immunologiczny, który znajduje się w tym nabłonku jelitowym, rozpoznaje, że coś jest nie tak, ja tego nie znam, ja tego nie chcę, ja tego do krwiobiegu nie wpuszczam, aktywizuje układ immunologiczny, zaczyna się walka z wrogiem, czyli mamy stan zapalny, mamy dobre podłoże do powstania nietolerancji pokarmowych, a także do chorób autoimmunologicznych. Także jelita to powinna być pierwsza rzecz, od której zaczyna się terapia. Oczywiście stan swoich jelit można zbadać. Może być tak, że występują gazy, wzdęcia, biegunki, przelewanie się w brzuchu, kłucia, alergie różne, nietolerancje pokarmowe i Państwo o tym wiecie, że jakieś pokarmy Wam nie służą. Także warto je odstawić. To też nie chodzi o to, że na zawsze, tylko to jest taka dieta eliminacyjna, eliminujemy pewne produkty, pozwalamy się zregenerować naszemu układowi pokarmowemu. Nabłonek jelitowy regeneruje się dosyć szybko, jeżeli nie dostarczamy mu tych czynników, które go uszkadzają.
I druga rzecz to jest właśnie obserwacja swojego organizmu, to jest pierwsza, a druga rzecz jest taka, że też można zbadać pewne białka, to jest zonulina. Zonulina to jest białko, które powstaje właśnie, jeśli te ciasne połączenia pomiędzy komórkami nabłonka jelitowego zostają przerwane. Zonulina i kalprotektyna to są rzeczy, które można zbadać jedną z krwi, drugą z kału. Kalprotektyna to jest białko, które też powstaje, jeżeli jest stan zapalny w jelitach. Jeśli oba te czynniki są podwyższone, to znaczy, że w naszych jelitach nie dzieje się dobrze. To znaczy, że jemy coś, co nam szkodzi. Jemy coś, czego nasz nabłonek jelitowy nie lubi. Trzeba to wykluczyć, przeprowadzić dietę eliminacyjną albo cały protokół autoimmunologiczny, który jest najlepszym sposobem na to, żeby wyciszyć, wprowadzić w remisję chorobę autoimmunologiczną. I teraz, znając przyczyny, to jest pierwszy krok, to jest ta świadomość, co te choroby autoimmunologiczne wywołuje, bo jeżeli jesteśmy wrażliwi na toksyny, mamy uszkodzone geny metylacji, to stosowanie lakierów do paznokci, lakierów do włosów, jedzenie przetworzonej żywności, spożywanie, przyjmowanie tabletek antykoncepcyjnych, przyjmowanie ibupromu, aspiryny na każdy mały ból będzie powodowało to, że uszkadzamy swoje jelita i przeładowujemy tą możliwość detoksykacji, jaką mają nasze organizmy. I żeby wyleczyć chorobę autoimmunologiczną albo wprowadzić ją w remisję, bo być może wyleczyć całkowicie się jej nie da, ale da się pozbyć objawów, da się prowadzić taki styl życia, że te objawy nie będą się manifestowały, nie będziemy odczuwać bólu, nie będziemy odczuwać negatywnych aspektów związanych z tą chorobą. Można przeprowadzić cały protokół autoimmunologiczny, który obejmuje zmianę diety, który obejmuje zmianę stylu życia, eliminację toksyn, usprawnienie układu, wzmocnienie układu immunologicznego, czyli naszego układu obronnego, ale także wykonanie badań, czyli niedoborów pokarmowych, zbadanie tych mutacji genetycznych, jeśli one występują, zbadanie stanu jelit, później naprawienie tych jelit, przeprowadzenie odpowiedniej diety. Znaczenie ma także to, w jakim stanie jest nasza jama ustna, czy my mamy amalgamatowe plomby, czyli te srebrne, które kiedyś były zakładane. One też mogą być źródłem niestety szkodliwej rtęci, która może negatywnie wpływać na nasz układ immunologiczny. Także takich etapów w procesie protokołu autoimmunologicznego jest sporo. Dla każdego może to wyglądać trochę inaczej. Warto przeprowadzić taki protokół we współpracy ze specjalistą, któremu Państwo ufacie.
Albo spróbować po prostu samodzielnie wykonać te badania, dowiedzieć się, w jakim stanie jest Państwa organizm i wtedy po kolei przeprowadzać dietę eliminacyjną. Natomiast może to być zadanie dosyć trudne, więc ja rekomenduję znalezienie dobrego specjalisty, który Państwu w tym pomoże. Dziękuję serdecznie za uwagę. Z mojej strony to wszystko. Życzę Państwu zdrowia. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się rzeczy, które pomogą Wam w terapii chorób autoimmunologicznych, bo idąc do lekarza z chorobą Hashimoto, niestety dostaniecie Państwo receptę na lewotyroksynę, czyli syntetyczne hormony tarczycy, a to nie jest sposób leczenia, to jest po prostu dostarczenie organizmowi brakujących hormonów, żeby ta tarczyca nie musiała w ogóle funkcjonować dobrze, tylko że skoro ona produkuje mało hormonów, to można dać hormony w tabletce i to załatwia sprawę. No niestety nie, to nie jest terapia, tylko to jest łagodzenie objawów. Dziękuję za uwagę raz jeszcze. Do widzenia.